W izobarycznej przemianie stałej masy gazu ciepło pobrane w tej przemianie przedstawia wzór N liczba moli gazu, Cp ciepło molowe przy stałym ciśnieniu i w nawiasie różnica temperatur. Nie znamy temperatury końcowej, nie znamy Cp. Otóż temperaturę końcową będziemy mogli obliczyć w oparciu o równanie stanu gazu doskonałego. Z prawej i z lewej strony występujące ciśnienie upraszcza się. Za objętość końcową wstawiam 2V0 i widzę, że V0 mi się uprości i T wyznaczę. A CP? CP, ciepło molowe przy stałym ciśnieniu, znajduję ze związku tego ciepła molowego z ciepłem molowym przy stałej objętości i stałą gazową R. W tym momencie kończy się opis fizyczny tego, co się dzieje w zadaniu i przystępujemy do drugiej części, do rozwiązania tego układu trzech równań. Postąpimy tak, jak mówiłem. Najpierw Cp za CV wstawiam wartość, dodaję do R i znajduję, że ciepło molowe przy stałym ciśnieniu jest równe 7 drugich R. A temperatura końcowa z drugiego równania wyznaczam ją, że ona jest dwa razy większa od temperatury początkowej. No to teraz te dwa wzory wstawiam do wzoru pierwszego i znajduję taki wzór końcowy. Po wstawieniu danych znajduję wartość pobranego ciepła.